Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Galerii Sztuki imienia Jana Tarasina w Kaliszu na wystawę Adriana Kolerskiego zatytułowaną Schron. Skąd pojawił się tytuł tej wystawy? Schron odnosi się przede wszystkim do eksploracji przez artystę terenów dawnej stoczni w Szczecinie, które sąsiadowały bezpośrednio z jego rodzinnym osiedlem, na którym spędził dzieciństwo. Kiedy artysta wrócił do rodzinnego miasta po kilku latach nieobecności, zaczął tą przestrzeń badać na nowo i patrzeć na nią z zupełnie nowej perspektywy. Ta przestrzeń znacząco się zmieniła, na nowo zaczął na nią patrzeć, natomiast dokonał również pewnego rodzaju zaskakujących odkryć. Odkrył między innymi ulokowany tuż pod jego osiedlem schron przeciwatomowy. I to odkrycie stanowiło dla niego pewnego rodzaju bodziec do stworzenia tego projektu artystycznego. Schron jednak kojarzy się również z innym kontekstem. Ten projekt, który powstawał w zeszłym roku na konkurs kuratorski organizowany przez galerię, powstawał w czasie bardzo specyficznym, ponieważ w czasie napaści Rosji na Ukrainie i tuż po tej napaści. Wówczas nasza rzeczywistość i nasze postrzeganie rzeczywistości również się znacząco zmieniło i zaczęliśmy bardziej patrzeć na takie kwestie jak kwestie bezpieczeństwa czy niebezpieczeństwa, które zaczynały naznaczać naszą codzienność. Także tytuł tej wystawy jest bardzo wieloznaczny. Tutaj dodatkowy kontekst stanowią również fascynacje filmowe artysty. Artysta jest wielkim miłośnikiem filmów science fiction i tą wystawę zaaranżował właśnie w bardzo podobny sposób jak scenografię filmów science fiction. Kiedy będziemy w tej przestrzeni, która stanowi jedną wielką instalację artystyczną, będziemy mieć wrażenie, że właśnie weszliśmy do jakiegoś niebezpiecznego, postapokaliptycznego świata, który został naznaczony jakąś katastrofą.
Te skojarzenia będą w nas budziły przede wszystkim bardzo specyficzne konstrukcje tych prac i materiały, które zostały w nich użyte, ponieważ Adrian Kolerski posługuje się w swoich obrazach, które często są instalacjami czy obiektami, właśnie nawiązań do takich industrialnych materiałów. Będziemy mieć tu skojarzenia z przerdzewiałym metalem. Artysta również posługuje się bardzo specyficznymi materiałami, takimi jak chociażby kapoki, które pochodzą między innymi właśnie z wspomnianej wcześniej szczecińskiej stoczni. Więc te różne konteksty będą się w tej wystawie przeplatały. Natomiast co jeszcze szczególnie warto podkreślić, to to, że Adrian Kolerski, mimo że nawiązuje do różnych elementów rzeczywistości i każe nam patrzeć na nie w zupełnie nowy sposób, jego prace są całkowicie abstrakcyjne i on sam podkreśla, że jest malarzem abstrakcyjnym. Natomiast dla niego szczególnie istotne jest to, żeby udowodnić w swoich pracach, że ta sztuka nieprzedstawiająca nie zawsze musi się wywodzić z jakichś górnolotnych idei czy mieć background filozoficzny. Artysta w swoich pracach podkreśla to, że sztuka abstrakcyjna może mieć swoje korzenie właśnie w naszym codziennym doświadczeniu, w przedmiotach, z którymi się stykamy, czy w naszych wspomnieniach chociażby z czasów dzieciństwa.
Na wystawie zostaną zaprezentowane prace o hybrydycznym charakterze, które sytuują się na pograniczu różnych mediów, nawiązując do materii i form z osiedla, na którym się wychowałem, do którego nawiązuje cały projekt. Są to hybrydyczne obiekty, obiekty malarskie, których tożsamość nie jest do końca sprecyzowana, których ewentualne funkcje czy przeznaczenie jest zatarte, dzięki czemu uruchamiamy pewne pokłady wyobraźni i projekcji z nimi związane. Są to prace często zbudowane z materii pozyskanej podczas eksploracji wspomnianego osiedla, które emanowało mnóstwem bodźców, bardzo bogatą materią, którą często przekuwałem jako materię prac. Przykładowo w wielu obrazach pigment stanowi rdza zebrana z okolicznych terenów stoczniowych. Są to prace często nawiązujące do obiektów, które występują i są charakterystyczne dla okolic, z których pochodzą, tak jak kapoki, które widzą Państwo za mną. Są to często prace przepoczwarzone, zdeformowane, które łączą się i właśnie popadają w tę hybrydyczność. Ekspozycja przybiera formę pewnego rodzaju scenografii, w której możemy napotkać właśnie przepoczwarzone obiekty. Należy pewne elementy instalacji traktować jako wycinek tkanki z tamtej industrialnej rzeczywistości lub z podziemi schronu. Ta forma prezentacji prac pozwala uczestnikom na znalezienie się w podobnych okolicznościach, w których ja przeprowadzałem badania, eksplorując tamtą szorstką i dosyć nieprzyjemną przestrzeń osiedla industrialnego. Zapraszam na wystawę pod tytułem Schron do Galerii imienia Jana Tarasina w Kaliszu, która potrwa do 25 listopada.